Moja przygoda z pływaniem zaczęła się od rehabilitacji. Urodziłam się z wadą stóp i mój lekarz stwierdził, że pływanie będzie najlepszą formą rehabilitacji właśnie na te stopy. Powiedział, że nawet samo pływanie w płetwach jest w stanie zwiększyć mi ruchomość w stopach, ponieważ największy problem mam właśnie z ruchomością. I tak poszłam na pierwszy basen, bardzo mi się to spodobało, bardzo szybko robiłam pierwsze postępy, bardzo szybko nauczyłam się pływać i tak już zostałam do dzisiaj. Trenuję ogólnie 10 razy w tygodniu w wodzie, plus 2 razy w tygodniu na siłowni. Trening średnio trwa 2 godziny. Mój dzień codziennie rozpoczynam o godzinie 5. Pierwszy trening mam od 6 do 8. Później jem jakieś śniadanie. Studiuję na Akademii Wychowania Fizycznego we Wrocławiu, więc jeśli jest rok akademicki, to mam jakieś zajęcia zazwyczaj. Następnie jem obiad, od 16 do 18 mam drugi trening, później kolacja i tak w sumie cały sezon. Wolnego czasu mam dość mało i wolny czas staram się głównie przeznaczać na regenerację. Ale poza treningami bardzo lubię się spotykać ze znajomymi, lubię wychodzić na miasto, lubię chodzić do kina. Mam ukochanego pieska Scoobiego, z którym też bardzo lubię spędzać czas. Oprócz tego lubię słuchać dużo muzyki i tak najlepiej się relaksuję. W Londynie byłam mając 15 lat, wtedy zdobyłam swój pierwszy medal na dystansie 100 metrów stylem motylkowym. W Rio na tym samym dystansie powtórzyłam medal, tylko że brązowy. Brakuje mi tylko złotego medalu. Jadąc do Tokio, moim celem, marzeniem jest oczywiście zdobycie tego złotego medalu, ale będę z siebie bardzo zadowolona, jak po wyjściu z wody będę w stanie sama sobie przyznać, że dałam sobie wszystko, co mogłam, że popłynęłam najlepiej, jak tylko potrafiłam. I oczywiście taką wisienką na torcie będzie ten medal. Oczywiście też chciałabym bardzo pobić rekord świata na 400 kraulem, no ale zobaczymy. Bardzo duży niedosyt czułam, ponieważ popłynęłam gorzej niż 4 lata wcześniej w Londynie. Wtedy stwierdziłam, że czas na zmiany. Zmieniłam trenera i zmieniłam cały sztab szkoleniowy. Chciałam się dalej rozwijać i no jak widać opłaciło się. Igrzyska są inną imprezą sportową, są najważniejszą imprezą sportową, ponieważ odbywają się co 4 albo 5 lat. Bardzo zapadło mi w pamięć to, że wszyscy sportowcy mieszkamy w jednym miejscu w wiosce olimpijskiej. Wszyscy nawzajem siebie wspieramy.
Wszyscy razem jemy, bo jest tak zwana wielka olimpijska stołówka, gdzie wszyscy sportowcy chodzą jeść i to w sumie było takie dość inne, ponieważ na Mistrzostwa Europy czy na Mistrzostwa Świata jeździmy tylko my, pływacy, bez żadnych innych dyscyplin. A tam na igrzyskach jest dużo lepsza integracja i bardzo fajnie to wygląda. Jak był pierwszy lockdown, nie pływałam przez prawie 3 miesiące i bardzo niekorzystnie to wpłynęło na moją formę, ponieważ pływanie jest dyscypliną, w której bardzo ważna jest regularność i nawet 1 czy 2 dni bez treningu już odczuwamy, pływając w wodzie. Trenowałam na sucho. Miałam wypożyczony sprzęt z mojej uczelni, z AWF-u Wrocław oraz z pobliskiego centrum fitness, więc trenowałam, robiłam bardziej taki trening siłowy, ogólnorozwojowy, bardzo dużo też pływałam na wiosłach i jeździłam na rowerze. Jak dowiedziałam się, że igrzyska zostały przełożone, to w pierwszym momencie tak naprawdę nie wiedziałam, jak mam zareagować, nie wiedziałam, czy to jest prawda, czy nie. Aczkolwiek po dłuższej analizie stwierdziłam, że to jest dużo lepsze dla mnie, że igrzyska zostały przełożone, niż nie, z tego względu, że zbyt bardzo wybiła mnie z formy ta przerwa. Więc de facto potraktowałam to jako dodatkowy rok na przygotowanie się do tego, żeby pokazać się z jak najlepszej strony. Oczywiście najbardziej kibicowałam pływakom, <laughs> ponieważ jest to najbardziej bliska mi dyscyplina. Oczywiście trzymałam też kciuki za resztę sportowców. Bardzo lubię oglądać lekką atletykę i siatkówkę, więc tam trzymałam najbardziej kciuki. Pływakom życzę się czucia wody, żeby to czucie wody nas niosło i było jak najlepsze dla nas. Chciałabym sobie życzyć też szybkiej aklimatyzacji. Tak naprawdę dobrej formy, bo jeżeli forma będzie dobra, jeżeli będę w stanie to wykorzystać, to wszystko będzie inne w porządku.